Cześć, z tej strony Marta i Czakuś. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, a tego, o czym będzie dzisiejszy odcinek, dowiecie się już po czołówce. Moi drodzy, dzisiaj w pigułce przekażę Wam, co będzie modne we wnętrzach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I zanim zacznę, to chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że jeśli choć odrobinkę, tak ciut, ciut lubicie moje treści, to subskrybujcie kanał i klikajcie ten taki przycisk dzwoneczka, bo wtedy będziecie też na bieżąco z każdym moim filmem. Kochani, w tym roku zapraszamy do domu naturę, a to znaczy, że królować będą barwy ziemi, czyli, em, beże, brązy, mm, wszelkie odcienie zieleni, e, niebieskiego również, ale też taka stłumiona żółć, rdzawy pomarańczowy, e, no i też oczywiście szarości, ale natura to także wielobarwne, kwitnące kwiaty, więc we wnętrzach w tym roku również będą pojawiały się takie kolory jak róż, czerwień, fiolet i to zarówno w takich mm, soczystych odcieniach, jak na przykład mamy, nie wiem, czerwone maki, e, ale też w takich bardziej stłumionych, pastelowych, spokojnych, jak na przykład mamy, nie wiem, dzięcieliny. Kochani, tak jak mówiłam, w tym roku będziemy czerpia-, czerpać <laughs> garściami od Matki Ziemi, e, dlatego nie może zabraknąć w naszych wnętrzach naturalnych surowców, czyli przede wszystkim oczywiście drewna, e, ale też ratanu, em, wikliny, bambusa, e, ceramiki, metalu, kamienia. A jeśli chodzi o tekstylia, czyli poduszki, pledy, zasłony, pościele, koce, e, to warto, e, zwracać uwagę na to, żeby były one wykonane również z naturalnych surowców, czyli na przykład z bawełny i lnu. Właśnie bawełna i len, e, swoją teksturą, ale także kolorem sprawiają, że w naszych wnętrzach będzie się robić tak bardziej przytulniej, no i oczywiście tak naturalniej. Fascynacja naturą to zamiłowanie do ekologii. Dlatego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, e, modne będą stawać się przedmioty wykonane z bioplastiku, czyli biologicznego tworzywa sztucznego, e, wykonanego z roślin, które ulega łatwemu rozkładowi. I takim, e, przykładem mebli w ogóle, e, wykonanych właśnie z bioplastiku, e, jest, e, szafka marki Kartell, włoskiej marki Kartell, no, która jest właśnie wykonana, e, z bioplastiku. E, Kolejnym przykładem takiego mebla, e, jest, e, krzesło o nazwie Cusco B, zaprojektowane przez francuskiego projektanta, którego nazwiska, przepraszam Wam, nie powiem, bo boję się, że wymówię źle.
Najwyżej Wam gdzieś tutaj napiszę. I, i to krzesło swoje nogi ma zrobione z drewna, natomiast to siedzisko no, jest właśnie wykonane z bioplastiku. I powiem Wam, że to, ten bioplastik został w ogóle wykonany na bazie buraka, skrobi kukurydzianej i trzciny cukrowej. Nieźle, nie? I taką jeszcze trzecią ciekawostką jest to, że na Tajwanie znajduje się Cartoon King i tam w tym parku jest też restauracja, która również, jak zresztą cały park, jest wykonana z kartonu. I wyobraźcie sobie, że tam normalnie wchodzicie i macie kartonową podłogę, ściany, meble, a nawet zastawę stołową. Moi drodzy, w ramach ekologicznego podejścia do designu aranżacje wnętrz w tym roku pełne będą mebli z palet, ale też mebli i przedmiotów vintage. I to wcale nie oznacza, że musicie iść do antykwariatu, żeby specjalnie kupić tam meble vintage, ale spróbujcie poszukać takich mebli czy przedmiotów u Waszych dziadków, gdzieś tam może są pochowane w piwnicach albo gdzieś tam w szafach, no nie wiem. Ale oprócz przedmiotów vintage też w tym roku prym będą wiodły kwiaty, po prostu kwiaty. Więc jeśli jesteście miłośnikami zieleni, to to jest najlepszy czas, żeby zagospodarować sobie przestrzeń właśnie kwiatami, które są ozdobą samą w sobie. I kochani, teraz zdradzę Wam trzy style wnętrzarskie, które będą modne w tym roku. Lecimy! Styl numer jeden. Japandi. Co to takiego? Japandi jest to miks stylu japońskiego i skandynawskiego. Ze stylu japońskiego wzięliśmy sobie ład, harmonię, bo serio, we wnętrzach japońskich nie ma czegoś takiego jak a tutaj sobie położę to, a tutaj to, a to i zobaczymy, jak to wyjdzie. No nie. Tam wszystko ma po prostu swoje miejsce. Jak postawiłam miseczkę tutaj, to znaczy, że miałam dokładnie zaplanowane, że ona tutaj ma stać i to wygląda po prostu rewelacyjnie, jak ona tutaj stoi. No i tak właśnie wyglądają te japońskie wnętrza. Tam naprawdę wszystko ma swoje miejsce i jest idealnie rozplanowane. Natomiast styl skandynawski, tutaj sobie ze, z tego stylu zaczerpnęliśmy jasne kolory i naturalne materiały. No i w ten sposób powstał nam styl właśnie japandi, który podsumuję tak, że to jest taki styl, to są takie wnętrza, które są funkcjonalne, dość oszczędne, ale jednocześnie przytulne. I w tych wnętrzach przede wszystkim dominują nam takie łagodne, stonowane barwy, właśnie beżu, bieli, ale też zieleni. I w tych wnętrzach no po prostu wszystko ma swoje miejsce. Tutaj panuje ład, harmonia, nie ma przypadkowych przedmiotów.
No i po prostu wystarczy tylko usiąść sobie w wygodnym fotelu we wnętrzu japandi i odpocząć. Styl numer dwa, scandiboho. I wydaje mi się, że ten scandiboho często mógł Wam się przewijać na Instagramie, na Pinterestie, no bo oczywiście jest modny w tym roku, ale też już gdzieś tam wiódł swój prym rok temu. Wiódł swój prym? No dobra, niech będzie. I słuchajcie, scandiboho, no tutaj mamy ukłon w stronę naturalności, naturalnych wszelkich właśnie dodatków. We wnętrzach scandiboho mamy dużo drewna, pojawia nam się też wiklina, ratan, gdzieś tam też oczywiście jakaś roślinność, ale też ceramika, len, bawełna, wszystkie takie materiały zaczerpnięte od matki natury. No i te wnętrza to są takie wnętrza jasne. Tutaj mamy kolorystykę bieli, szarości, beży, brązu. No po prostu jak tu nie kochać scandiboho. I styl numer trzy, który jest kompletnym przeciwieństwem dwóch poprzednich, artdeco. Co to takiego? Słuchajcie, artdeco pojawił nam się już w dwudziestoleciu międzywojennym i to jest taki styl, który jest kompletnym przeciwnikiem minimalizmu. On sprytnie miesza meble z antyku z tymi nowoczesnymi o opływowych kształtach i często te meble są wykonane z drewna pokrytego fornirem, z marmuru, ze szkła, ze złota nawet. No bo właśnie artdeco to jest taki styl na bogato. Z tym, że na bogato, naprawdę na bogato. Tam przykłada się uwagę do najdrobniejszego szczegółu, aby ten szczegół był wykonany rzeczywiście z bardzo dobrych materiałów. I styl artdeco to jest taki styl, w którym przeważnie dominują ciemniejsze, matowe kolory, ale również oczywiście spotykamy artdeco w jasnej odsłonie i w tych wnętrzach, tak jak już mówiłam, nie może zabraknąć właśnie marmuru, złota, szkła, tych wszystkich takich drogich materiałów, które pięknie uzupełniają tą przestrzeń. Kochani, wiedzę do dzisiejszego odcinka czerpałam z portali Westwing i Homebook i jeśli taki odcinek Wam się podobał, to zostawcie mi łapkę w górę albo najlepiej napiszcie w komentarzu, że no spoko albo nie spoko, żebym wiedziała, czy tworzyć takich treści dla Was więcej, a my się widzimy w kolejnym odcinku już za dwa tygodnie. Pa, pa!